Piotr Wójcik, dzień dobry. Dziś moim gościem jest pani profesor Iwona Maroszyńska, dyrektor Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki i członkini kapituły konkursowej Huawei Startup Challenge. Dzień dobry, witam pani.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Jakie obecnie są wyzwania technologiczne dla polskiej służby zdrowia?
No to taki bardzo szeroki temat, dlatego że tu wchodzimy w wiele dziedzin jednocześnie.
Mhm.
Ja myślę, że jeżeli chodzi o technologię w zakresie sprzętu i pracy takiej bezpośrednio z pacjentem, to tu myślę, że te ośrodki takie wysokospecjalistyczne całkiem dobrze sobie z tym radzą. Natomiast duże wyzwania ciągle przed nami stoją, moim zdaniem, od strony takiego budowania środowiska pacjenta, zwłaszcza małego pacjenta, ponieważ jestem pediatrą, neonatologiem, to jest mi to bliskie. No takie próba stworzenia takiego środowiska, żeby to dziecko się dobrze czuło. Więc już nawet pomijam od tego to, żeby organizować trochę tak na podob-, na, podobnie jak w domu, ale żeby na przykład, no właśnie, jakieś hologramy, jakaś fajna postać z bajki, która będzie mówiła, co dziecko ma robić, po co tu przyszło. No żeby tak troszkę pomóc i personelowi medycznemu, ale jednocześnie, żeby to dziecko oswajać z tym środowiskiem szpitalnym.
Mhm. Y, powiedzieliśmy o tym, że duże ośrodki y, wykorzystują technologię, ale spójrzmy na ten problem trochę bardziej globalnie. Czy polski system ochrony zdrowia powszechnie wykorzystuje taki potencjał, który no, dają nam nowe technologie, a wiemy, że medtech to jeden z takich bardziej rozwojowych tematów?
Tutaj zależy, co rozumiemy pod pojęciem nowe technologie, bo nowe technologie to będą nowe technologie diagnostyczne, nowe technologie wykonywa-, wykorzystywane w leczeniu, w, w tej chirurgii szeroko pojętej w różnych dyscyplinach i nowe technologie to są właśnie ta sztuczna inteligencja, tak, to uczenie maszynowe i to, to, co nam pomaga również w pracy. I mnie się wydaje, że w tym drugim zakresie no, mamy dużo do zrobienia, zwłaszcza jeżeli chodzi o gromadzenie danych, wykorzystywanie tych danych. My mamy już systemy informatyczne, które są w szpi-, działają w szpitalach. No też Narodowy Fundusz Zdrowia otrzymuje wiele informacji od nas, ale nie, nie bardzo jeszcze umiemy te informacje wykorzystywać. I w tym kierunku też dużo się dzieje, bo właśnie powstają różne propozycje, jak dawstwo danych chociażby, czy, czy no właśnie te startupy, które próbują to wykorzystać, aczkolwiek powiem szczerze, że w tym środowisku takim właśnie technologicznym I T, jeżeli chodzi o startupy, to to zbieranie i wykorzystanie danych, budowanie algorytmów, które będą umiały je wykorzystać, jest niezwykle trudne, bo wymaga takiej szerokiej współpracy, to już nie tylko informatycy, ale również personel medyczny i już na początku tworzenie tych systemów wymaga bardzo ścisłej współpracy i takiej pracy u podstaw, żeby, żeby te dane później można łatwo wprowadzać, bo to, to, my, to nie może być tak, że my będziemy to wklepywać ciągle, tak? Tylko żeby gdzieś te systemy ze sobą współpracowały, pobierały to, co potrzeba w takim kierunku, w jakim my byśmy chcieli i żebyśmy jeszcze potem mogli się z tego uczyć, tak?
Mhm.
Bo to o to chodzi, żeby można przeanalizować to, co zrobiliśmy przy pacjencie, żeby to y, połączyć z tym, co nam pokazują właśnie te systemy monitorujące różne czynności życiowe pacjenta y, i wyciągać z tego wnioski, tak? Czy można było tak, czy inaczej, czy może inną ścieżką. I to jest problem, z którym w tej chwili mierzy się cały świat i my bardzo dużo mówimy o, o właśnie tym gromadzeniu danych, przekazywaniu danych, anonimizacji danych, zwłaszcza w chorobach rzadkich, u dzieci tych genetycznie uwarunkowanych, metabolicznych, gdzie no, nawet w dużym ośrodku to mamy czasem jednego, dwóch pacjentów rocznie.
Mhm.
I tu, żeby cokolwiek pójść do przodu, to właśnie potrzebna jest ta sztuczna inteligencja.
Właśnie powiedzieliśmy o tym, że mamy startupy zajmujące się technologiami dla medycyny, czyli te medtechy. Mówimy o rozwoju innowacji w medycynie i pytanie, jaka jest rola takich programów właśnie jak Huawei Startup Challenge w, we wspieraniu tych, tych podmiotów?
No, myślę, że to jest bardzo ważne, dlatego że tak, no po pierwsze pojawiają się jakieś nowe możliwości dla nas. My też ważne, żeby to propagować, żebyśmy my, ja mówię teraz my jako pracownicy medyczni wiedzieli, że coś takiego jest, że możemy próbować to wykorzystać w naszej codziennej pracy.
Mhm.
No i właśnie, i też jak się próbuje, jak się wykorzystuje, to widzimy, co trzeba poprawiać, w którym kierunku pójść, ale właśnie ważne, że to się dzieje i że jest ten kontakt, że te środowiska nie działają zupełnie osobno, bo to jest zawsze problem. To zresztą tak jak w medycynie trochę też te, te takie, ta część eksperymentalna i medyczna, jeżeli tu nie będzie też tego połączenia, to, to efekty będą zawsze gorsze. A, a dlatego wydaje mi się, że, że właśnie dobrze, że młodzi ludzie próbują, że się tym interesują. Bardzo szeroki zakres też tych, tych startupów i no ważne też, żeby to docierało do środowiska medycznego.
Mhm. Jest pani y, członkinią kapituły konkursowej y, właśnie Huawei Startup Challenge. Ma więc pani wiedzę na temat tego, jakie uczestnicy, jakie projekty w tym konkursie startują. Na ile to są rozwiązania innowacyjne?
Czy większość tych startupów, które były zgłoszone, to są to rozwiązania innowacyjne. Może nie w zakresie samych takich technik medycznych, tak, ale przecież no, jeżeli mówimy o wchodzeniu właśnie tego środowiska, tej sztucznej inteligencji w medycynę, to, to też niekoniecznie to musi być takie, takie narzędzie sensu stricte medyczne. Natomiast też bardzo szeroki zakres, bo tutaj i profilaktyka, co jest niezwykle ważne, znaczy profilaktyka w zakresie takim udostępniania informacji dla pewnych środowisk, takiego uczenia się, samouczenia się, no żeby może nie korzystać z też takich źródeł mało profesjonalnych i często nieprawdziwych, tylko no już dobrze przygotowanych i dobrze opracowanych. No bo u nas też ta profilaktyka tak nie, nie, nie do końca, nie, nie, nie do końca dobrze funkcjonuje. Po takie bardzo skomplikowane, dotyczące już takiej bardzo trudnej diagnostyki na poziomie komórki, tych aktywnych molekuł, których poznajemy coraz więcej, ich jest bardzo dużo i, i też próba budowania właśnie takich algorytmów i, i, i wykrywania, i potem uczenia się też, jaką one dokładnie rolę spełniają. No też takie były prostsze rozwiązania z zakresu na przykład ortopedii, pomagające pacjentom w trudnych sytuacjach, na przykład po urazach kończyn. I też takie bardzo skomplikowane, dotykające dziedzin no, takich jak położnictwo, ciąża, też diagnostyka i, i także właśnie to monitorowanie zdalne pacjentów w różnych stanach chorobowych, także że no, pacjent może sobie siedzieć w domu, a pracownik medyczny, to będzie lekarz, czy ratownik, czy pielęgniarka, będzie widział, co się z pacjentem dzieje, tak?
Mhm.
Więc no tutaj, tak jak mówię, bardzo szeroki zakres tych startupów. Myślę, że wiele z nich do wykorzystania i w takim codziennym życiu pacjenta, człowieka, który nawet nie, niekoniecznie pacjenta, tylko kogoś, kto, kto ma, ma albo będzie miał potrzebę skorzystania z, z pomocy z ochrony zdrowia i również dla pracowników medycznych takich u, u, ułatwiających pracę, budujących to środowisko, poprawiających jakość tego środowiska.
Mhm. Mówi Pani, że do wykorzystania. Pytanie, czy do wykorzystania tylko w Polsce, czy te rozwiązania też mają taki potencjał eksportowy?
Ja myślę, że mają na pewno wiele z nich ma szansę znaleźć miejsce poza...
Mhm. Bo to, to są jakby odpowiedzi na takie uniwersalne potrzeby, które są i u nas, i też w innych systemach, a wiemy, że na całym świecie równolegle to powstaje.
Tak, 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 tak. Na całym świecie w tej chwili tak, tak, to się dzieje i myślę, że jak najbardziej. Zresztą no, wie, niektóre z nich już są stosowane w, w różnych miejscach poza Polską z tych startupów, więc jak najbardziej uważam, że tak.
To jeszcze pytanie, jakiego wsparcia te startupy potrzebowałyby, żeby właśnie upowszechniać swoje technologie i upowszechniać je na tym naszym rynku i też atakować te rynki zagraniczne?
Znaczy, wydaje mi się, że tak. No na początku na pewno środki, no bo to, to jednak potrzeba, żeby to zrobić. Czy jeżeli już ktoś ma pomysł, no to żeby pomóc mu wyjść z tym pomysłem, no do placówek medycznych, no to tutaj troszkę też takie wsparcie w kierunku placówek medycznych, tak, żebyśmy mieli z czego finansować, no bo w tej medycynie publicznej zwłaszcza, no nie jest to łatwe, więc tutaj może ten początek i, i, i wdrożenia.
Mhm.
Wydaje mi się, że też może warto byłoby pomyśleć, żeby wybrać kilka ośrodków, gdzie by te, gdzie byśmy te wdrożenia mogli, czy, czy w, gdzie byśmy mogli wdrażać te pomysły, może źle mówię wdrożenia, żebyśmy mogli wdrażać te pomysły, no też w jaki sposób je przetestować, może jeszcze coś zaproponować.
Mhm.
No i wtedy właśnie taka opinia też liczących się ośrodków y, takich medycznych w Polsce, no myślę, że też ułatwiłaby wejście tym startupom szerzej. Też przecież jeżeli udałoby się, no tak jak wspominałam wcześniej z tymi danymi, przecież my publikujemy różne rzeczy, tak, w czasopismach zagranicznych, w związku z tym, no tutaj też takie pokazanie się na rynku międzynarodowym, wtedy połączenie tych doświadczeń kilku ośrodków, jakaś wspólna praca, no wydaje mi się, że taki kierunek mógłby być korzystny, dla obu stron zresztą.
Mhm. A przede wszystkim chodzi o to, żeby rzeczywiście nie odstawać w tym rozwoju od reszty świata i zdaje się, że mamy tutaj szansę iść równo z wszystkimi. Dziękuję bardzo za rozmowę i wizytę w naszym studiu.
Dziękuję.
Przypomnę, moim gościem była profesor Iwona Maroszyńska, dyrektor Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki i członkini kapituły konkursowej Huawei Startup Challenge. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.